Patryk Grudniewski, Dniu Areny Berserkerów 8, witam.
Cześć, witam wszystkich.
Zauważyłem, na razie porozmawiam o wspólnych cechach z Marcinem Parchetą, że w ostatnim czasie bardzo się wzmożyły u ciebie takie nastroje patriotyczne, rozumiem. Jesteś aktywnym uczestnikiem sceny politycznej. Jak to jest u ciebie, z czego to się wzięło?
No może aktywnym uczestnikiem to nie, natomiast wyrażam aktywnie swoją opinię, interesuję się tematem.
Wyrażasz aktywnie swoją opinię.
No temat jest na czasie tak naprawdę i to jakaś sytuacja polityczna w naszym kraju w dużej mierze zależy od nas i mimo tego, co się widzi powiedzmy w tych mediach głównego nurtu, no to tak naprawdę to społeczeństwo tworzy naród i mamy jakąś tam decyzję, myślę, aczkolwiek to wszystko też jest mocno gdzieś tam zapętlone, więc no ale staram się aktywnie gdzieś tam brać w tym udział i jakoś tam powiedzmy też swoją opinię wyrażać na bieżące tematy.
A później frustrację wyładować na treningu, rozumiem. Paliwo treningowe.
Ja wiem, nie, no chyba to jedno z drugim nie ma nic wspólnego, tak mi się wydaje, to zupełnie dwie różne kwestie, tak nie, jakoś tego nie łączę.
Jasne. Jasne. Marcin Parcheta, z którym walczysz dzisiaj w walce wieczoru. Powiedz, jakie było taka twoja pierwsza myśl, kiedy usłyszałeś, że jest taka propozycja walki? Co pomyślałeś?
No fajnie, fajnie, no ciekawa walka, no tak naprawdę.
Mhm.
No dla mnie to jest coś, co, no, co dla mnie jak gdyby jest takim ciekawym tutaj jak gdyby połączeniem, no bo Marcin się wywodzi ze stójki, tak naprawdę większość swojego życia spędził na ringach stójkowych, walcząc w Muay Thai w K1.
Ty też chyba.
Ja też w zasadzie, no teraz to gdzieś tam się tak wyrównuje, natomiast wywodzę się i cały czas bazuję na tej stójce, więc to no, na pewno jest dla mnie fajne zestawienie.
No tak. Mhm. A czy to tak sobie pomyślałeś, o, będzie, wiesz, ciekawa opcja rewanżu za wasz pojedynek sprzed kilku lat w Muay Thai?
Wiesz co, ten pojedynek był bardzo dawno temu, to był bodajże, nawet nie, nawet dalej, to było bodajże chyba 2007 albo 8.
Mhm. 2011 chyba? Mhm. No to kopę lat.
Także to było bardzo dawno, bardzo, bardzo dawno temu, chyba 2007 albo 8. To była taka niejednogłośna decyzja na punkty w finale Mistrzostw Polski, więc ja, tak, no to może jednogłośno, nie, no,
Marcin powiedział jednogłośno wczoraj. No 7 lat temu, 8 nawet, no jak mówisz to.
walka była wyrównana, natomiast no ja się dobrze czułem w tej walce, zresztą dużo rozmawialiśmy z Marcinem i ta walka nam obydwu się podobała, więc ja tak nie odebrałem tego jako powiedzmy jakąś taką porażkę, która gdzieś mi tam na trwałe gdzieś tam się wdarła we mnie i teraz rozpamiętuję to. Nie, nie, to było dawno temu, inne czasy. Ja byłem wtedy zupełnie innym zawodnikiem, zupełnie inne podejście, to zupełnie inny człowiek, nie? Natomiast no jest tam jakiś, powiedzmy, jakiś tam element historii, nie? Więc to tak gdzieś tam się spotykamy ponownie. Może troszkę jak gdyby na innej płaszczyźnie, no bo to jednak MMA.
No brzmi jak dobry scenariusz w każdym razie.
Natomiast jest to rzeczywiście dobrym scenariuszem.
Mhm. Jego 1-0 w MMA, twoje 5-5.
No, nie wiem, ktoś mógłby sobie tak z zewnątrz, kiedy sobie na to popatrzy na papierze, to wydaje się, że w zasadzie może się spodziewać, jak ten pojedynek przebiegnie i jaka jego będzie końcówka. Jak ty podchodzisz do tego pojedynku? Czy w MMA, nie wiem, jesteś niezwykle pewny siebie i jakby nie pozostawiasz w ogóle innej opcji niż wygrana, czy jednak traktujesz go poważnie?
Wiesz co, każdy pojedynek traktuję poważnie, natomiast tutaj pewność siebie musi być i zawsze będę pewny siebie, wychodząc do walki. Natomiast no, trzeba pamiętać o tym, że bijemy się w MMA i no, można się spodziewać wszystkiego. Marcin od jakiegoś czasu trenuje już stricte MMA, a nie tylko stójkę, nie tylko muay thai, także no, muszę być gotowy na wszystko i no, myślę, taki będę, no bo wychodząc do walki MMA, licząc na to, że nie wiem, walka się potoczy tylko w stójce albo tylko w parterze, no to takie trochę błędne założenia, można gdzieś tam się nieźle na tym sparzyć, więc ja raczej będę gotowy na wszystko.
Pewnie, a czy w związku z tym, że obaj jesteście jeszcze na kontrakcie z KSW, bo jesteś, rozumiem.
Tak, tak.
Czy to myślisz, że to jest taki, może być taki eliminator o pozycję zawodnika, który zostaje w federacji KSW?
Nie wiem, być może, natomiast no nie było takich rozmów prowadzonych, nikt nam tego nie mówił. Być może tak będzie, a może po prostu to będzie zwyczajnie dla KSW jakiś sygnał, kto z nas może pierwszy zawalczy na KSW w jakichś tam powiedzmy kolejnych galach, także no nie wiem, zobaczymy.
Terytorium wroga w Szczecinie, no tak zwane. I ty tu, mam na myśli, że ty jesteś tu właśnie na terytorium wroga. Czy przyjadą jacyś twoi kibice z Wrocławia, żeby ciebie wspierać?
Tak, przyjadą chłopacy z Wrocławia, z Oleśnicy. Nie wiem dokładnie, ile będzie osób, ale ktoś na pewno przyjedzie, bo rozmawialiśmy na ten temat. No, także spokojnie, nie? No tak wiesz.
To do przodu w takim razie życzę powodzenia dzisiaj. Widzimy się za kilka godzin na gali.
Podziękuję po walce. Oczywiście pozdrawiam serdecznie całą redakcję MMA News.
Dziękuję.